Numery. Numery, numery, numery. Nic więcej. Bez imienia, bez nazwiska. Te, te kobiety, one, one były wszystkie jednakowe. One, one szeptały Sondertransport, Sondertransport. A myśmy nie wiedziały, co znaczy Sondertransport. Na wykończenie. I wtedy ucichły nasze śpiewy i nasze poezje. Było coraz gorzej. Czas mijał. Żadnych wieści ze świata, żadnej nadziei na koniec wojny, na jakąkolwiek, jakąkolwiek zmianę. Zapomniane i zagubione numery. Ci ludzie byli poza nawiasem. Najpierw był głód. Później był głód i ciężka praca fizyczna. Teraz głód, ciężka praca fizyczna i bezsenne noce. I cóż w nas zostało? Zdaje się, że nic, że nam się tylko chciało spać każdego dnia, tylko spać, spać i spać każdego dnia. Te, te dni właściwie można by ten lager przeliczyć na dni. Ale suma ich nic nie powie. Bardzo trudno było przeżyć każdy lagrowy dzień. Nikt, kto tego nie zaznał, nie jest w stanie wyobrazić sobie, jak długo, jak długo może trwać jeden lagrowy dzień. On trwał wieczność i się nie kończył. To było tak straszne i tak koszmarne, a sprowadzało się do takiej prostej rzeczy. Do subiektywnej oceny czasu. No tak. I tak szło dalej. Bez niedziel, bez przerw, codziennie, co noc. Słoma, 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 zaduch. Coraz szybsze tempo, ryczący stale nad nami głos. Los, los, wacht, schnell, tempo, tempo, tempo. Ręce miałyśmy spocone, palce obrzękłe tak, że nie sposób było złożyć dłoni do modlitwy. Wracałyśmy do bloku o piątej rano i kładłyśmy się spać na godzinę, żeby później godzinami sterczeć na apelach, tak senne i zmęczone nieludzko. A później znowu do bloku w sypialni było tak zimno, że godzinami nie umiałyśmy zasnąć. A gdy w końcu zasnęłyśmy na godzinę, to znowu nas budzili. Na apel.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. To nasze miejsce, to nasz Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce z rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. To nasze miejsce, to nasz kraj.
Wspomnienie Ravensbrück potrzebne jest wam, młodym Polakom, młodym ludziom. Dlaczego? Dlatego, że trzeba dać dowód człowiekowi, każdemu, że jest on czymś więcej, niż mu się wydaje. Rozpoznać wymiar człowieczeństwa. Wszyscy żyjecie. Nikt z was nie dał sobie życia. Dostał. Nikt go to nie pytał, czy chce być. Dostał życie i konkretne miejsce dla tego życia. I na to nie macie wpływu. Ale równocześnie to życie w niewiadomym miejscu dla każdego gdzie indziej jest zadaniem. Jakie ono będzie, to od was zależy. Teraz Cieszę się, bo się ruszyły takie inicjatywy, żeby rozpoznać życiorysy ludzi zasłużonych dla ojczyzny. Cóż to jest zasługa? To jest takie życie, które ujawni światu, że wartość istnieje. Jaka wartość? Najwyższa wartość. Wspomnienie Ravensbrück, dlaczego akurat Ravensbrück, nie będziemy tłumaczyć, ale dlatego, że ja wciąż słyszę takie pytania, dlaczego ma być mowa o Ravensbrück, a nie o innych lagrach, których przecież było pełno. Jest jeden powód zasadniczy, to jest to, że w tym miejscu, tam, zwłaszcza w pierwszych latach wojny, z Polski były zawiezione tylko te osoby, które były rozpoznane indywidualnie, procesowane, otrzymały wyrok. Konkretnie był transport Polek z Lublina, które dostały wyrok śmierci, a wśród nich były młode dziewczęta harcerki. I ten fakt, że były to osoby, które świetnie wiedziały, dlaczego są aresztowane, bo świadomie wstąpiły do konspiracji i wiedziały, co może ich spotkać, powodował, że ta grupa <clears throat> kobiet nie straciła kontaktu z tak zwaną wolnością, czyli z resztą świata. I udało nam się harcerkom lubelskim złapać kontakt przez cały czas, gdy tam działy się te rzeczy, których, w które trudno uwierzyć. Dawałyśmy bezpośrednie wiadomości. Po dokonanych eksperymentach medycznych teraz historycy szukają danych, a myśmy na bieżąco przekazywały, a więc była to sytuacja, która stanowiła bezbłędny dokument, że tak jest. I wiadomości o Ravensbrück stały się podstawą procesu w Norymberdze. Spowodowały wyrok śmierci.
A dlaczego kwiecień? Dlatego, że dzień wyzwolenia Ravensbrücku wyprzedził koniec wojny, koniec oficjalny ósmego maja, a tam wcześniej odeszli stamtąd, nikt nie przyszedł, był ten bałagan paru dni. Ale dla nas, dla Polek, jest kwiecień jeszcze dodatkową sytuacją, bo właśnie pierwsze wykonania egzekucji wyroków postanowionych w Lublinie zostały wykonane na trzynastu młodych kobietach, większość harcerek, najmłodsza miała lat piętnaście, właśnie w kwietniu. I dla polskich młodzieży to jest w pewnym sensie punkt zwrotny. Ty żyjesz, a tamte młode, zdrowe dziewczęta wtedy szły przez plac, wiedziały, że idą do Totengang, do przesmyka, gdzie będą rozstrzelane, i śpiewały jeszcze Polska nie zginęła. Zostało po nich co? Właśnie to, co zostawili dla Polski. Wiadomość, że człowiek może być wspaniały i zostaje człowiekiem w każdej sytuacji. Po prostu jest to dowód człowieczeństwa wspaniałego, bo przecież człowiek jest na obraz Boga stworzony. A ten wymiar prawdziwego człowieczeństwa w toku dziejów teraz znika. Panuje brak właściwej informacji, kim ty jesteś, człowieku. Nie byle kim. Jesteś aż człowiekiem. A nam chodziło o to, jesteś aż Polką. Aktualnie udało nam się nie od razu, po sześćdziesięciu latach dopiero udało nam się dokonać tego, że jest wiadomość o Ravensbrück, że jesteście wy i podejmujecie pałeczkę. Trzeba pokazywać ludziom, kim są. I to nie jest tak, że wycieczka do Ravensbrück to ma być demonstracja polityczna. To jest odwiedzinie miejsca, w którym są pozostawione na zawsze ślady tych wspaniałych kobiet. Każdy człowiek jest wspaniały, jak osiągnie choć trochę podobieństwa do Boga, bo tak jest. Ślad. Jaki ty zostawisz ślad?
W tej chwili tam są pewne trudności, ponieważ międzynarodowe sytuacje zależą od wielu czynników, ale chodzi o to, żeby zrozumieć, co się działo w Ravensbrück. W Ravensbrück były kobiety wielu narodów, ponieważ zwiększała się ilość więźniów w miarę jak zajmowano kolejno narody Europy. I tam w tym miejscu, gdzie wydawałoby się jest koniec świata, a zbliża się piekło, powstawały możliwości, których na co dzień nie ma. Powstawały możliwości porozumienia ponad zwykłe sprawy. To jest trochę tak, jak mieliście okazję teraz tu przed chwilą spostrzec, że, że właściwie są sytuacje, w których nie potrzeba żadnych słów, bo człowiek jest ponad możliwość wyrazu, bo człowiek jest duchem. I w momencie, kiedy kończyła się wojna, a oni jeszcze dokonywali egzekucji, piątego stycznia jeszcze rozstrzelali w Waciece, przygotowali dziewczynę w czterdziestym piątym roku. Te dziewczęta oferowane, które zostały dane do dyspozycji pana profesora Gebhardta, który dostał wyrok śmierci w Norymberdze, wiedząc, że wojna się kończy, napisały testament. Jest testament królików podpisany przez wszystkie wtedy żywe. Nie wszystkie wtedy żywe, były tamte były rozstrzelane. I te młode kobiety, które oddały życie za ojczyznę, żądają od polityków, którzy będą ustalali prawa po wojnie jakiegoś porozumienia, że proszą o zorganizowanie szkoły, międzynarodowej szkoły, gdzie wszystkie młode osoby z różnych kolorów rasy, kolorów informacji, odmiennie we wszystkim, równocześnie potrafią się tak zaprzyjaźnić, jak tylko mogą to przeżyć ludzie. Bo człowiek jest najwyższym stworzeniem na świecie i wspaniałym człowiekiem. I to nie jest prawda, że to chodzi o to demonstrację jak takiego czy innego narodu. Chodzi o zrozumienie człowieczeństwa, bo nie ma innych ludzi na świecie, jak wszyscy stworzeni przez tego samego Stwórcę. I ta wiadomość jest potrzebna teraz pokoleniu młodych ludzi, którzy sobie jedni uzurpują prawa, że są ważniejsi od innych, że mają prawo decydować. Nikt nie ma prawa decydować. Światem rządzi Bóg, Stwórca. Natomiast człowiek musi siebie odkryć. Ja bym chciała tylko wam zadać pytanie. Czym zapełnisz swoje życie, a konkretnie swoją młodość? Ja jestem specjalistką od młodzieży, ja się tym zajmuję zawodowo, lekarz od młodzieży. I moje pytanie jest do młodych. Jaki ty chcesz po sobie zostawić ślad? Bo jakość życia jest twoim zadaniem, nie tylko zadaniem, ale twoim przeżyciem, twoim losem i takie będziesz miał życie, jak ty to zrobisz. Zapominają ludzie o tym, kim są, a raczej może nie zapominają, w ogóle się nie dowiadują, bo teraz jest tak, że nie zawsze dorośli mówią dziecku, że dziecko ma duszę, a dusza ma rozum, wolną wolę i sumienie, których można nie rozwinąć. Więc to wspomnienie sytuacji, która nie powinna się powtórzyć normalnym, dobrym ludziom, jest konieczne dla młodych, bo oni przecież nic nie wiedzą. Fakt konspiracji spowodował brak dokumentacji. O Ravensbrück pierwszy raz w Polsce usłyszano po sześćdziesięciu latach. Z uwagi na takie, a nie inne panujące wówczas poglądy. Więc chodzi o to, żeby następne pokolenia dostały prawdziwą wiedzę. To było, prawdę mówiąc, celem całego mojego życia. Starałam się pokazać młodym ludziom, kim są naprawdę, a ta legenda o Ravensbrück nie jest legendą, jest prawdą o człowieku i pokazuje wymiar człowieczeństwa. W najgorszych warunkach człowiek jest zdolny nie tylko do działania, ale do kochania.
Do jak gdyby przeskoczenia siebie nawet. Tak zresztą mówił do młodzieży polski papież Jan Paweł drugi. Przeskocz siebie, nie zatrzymuj się nad sobą, popatrz dalej. I w tych tam warunkach, których nikomu nie życzymy, w tym miejscu, które jest świętym miejscem nasiąkniętym krwią męczenników.